Ołtarz rodzinny. Dzień 57, 26 lutego. Mojżesz powiedział do Pana: Proszę, Panie, nie jestem wymowny, ani przedtem, ani odkąd przemówiłeś do Twego sługi, bo mam powolną mowę i ociężały język. Pan mu odpowiedział: Któż uczynił usta człowieka? Albo kto czyni niemego lub głuchego, widzącego lub ślepego, czy nie ja, Pan? Teraz więc idź, a ja będę przy twoich ustach i pouczę cię, co masz mówić. Mojżesz powiedział: Proszę, Panie, poślij tego, kogo masz posłać. Wtedy zapalił się gniew Pana na Mojżesza i powiedział: Czy Aaron, Lewita, nie jest twoim bratem? Wiem, że on potrafi dobrze mówić. Oto on wyjdzie ci na spotkanie, a gdy cię zobaczy, uraduje się w swoim sercu. Księga Wyjścia 4, 10-14. Czy Bogu było żal Mojżesza z powodu wszystkich jego słabości? Czy powiedział: Biedny mały Mojżeszu, na pewno coś ci się przytrafiło, spadłeś ze swojego stanowiska. O, rety, otóż tak, ty byłeś wielkim człowiekiem, intelektualnym człowiekiem i nic nie mogło cię powstrzymać. Bracie, ty miałeś wszystkie swoje tytuły doktora filozofii, doktora teologii i tak dalej. A teraz przychodzisz tutaj, wyznając, że jesteś niczym, że nie możesz uczynić ani jednej rzeczy. Jesteś po prostu taki słaby. Nie, Bóg mu nie współczuł. Bogu nie było go żal. Wtedy Bóg wyleczył go ze wszelkiego tego paskudztwa. Nie było mu go żal. Stwierdzamy jednak, jeżeli notujecie to sobie, w 2 Mojżeszowej 4:14. Wtedy rozgniewał się Bóg przeciwko niemu. Bogu nie było go żal, dlatego że on był słaby. Mówisz: O Panie, ja czuję się tak niedobrze. Myślę, że tego nie potrafię czynić. Bóg ci nie współczuje. Odczuwasz, jakby cię ciągle trochę odpychał, rozumiesz? Na pewno. Bóg ci nie współczuje, On gniewa się na ciebie. Wtedy właśnie zostajesz ukształtowany tak, żeby On mógł posłużyć się tobą. Tak. Mojżesz został wyleczony i Bóg mógł posłużyć się nim. On został wyleczony, potem nie miał już swoich ludzkich zdolności. Potem nie miał już niczego, na czym mógłby polegać i wtedy właśnie był on gotowy do usługi. Bóg powiedział: 40 lat miałem ciebie tutaj na pustyni z żoną Zeforą. Sprzeczaliście się i awanturowaliście się tutaj na tej pustyni. I mogłeś przekonać się, co to jest ludzka słabość. Czy jesteś tutaj na stanowisku wielkiego księcia?
Halo, doktorze Mojżeszu, dzień dobry panu, panie wielebny. Tak jest. Mojżeszu, ty jesteś przyszłym księciem, wszyscy myślimy o tobie. A teraz jesteś tutaj na pustyni, ze stadem i z popędliwą żoną. Rozumiecie? To go przygotowywało. Tak jest. Mojżesz był w okropnym stanie, a on powiedział: teraz mogę posłużyć się tobą, kiedy sobie uświadomisz, że jesteś niczym. Podejdź tutaj i stań koło tego płonącego krzaku. Ja chcę cię posłać tam na południe. O, moi drodzy, Boże, daj nam kilku mężów tego rodzaju. Daj nam trochę więcej takich słabeuszy. Tego właśnie nam potrzeba. Kilku słabeuszy. Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia 4, 2 Kronik 19, Izajasz 42, 1-12, Ewangelia Marka 6, 1-29.